Jerzy Wierzbicki, reprezentuję Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego. Sytuacja na rynku poprawia się w ostatnim czasie. Widać wyraźnie, że prognozy, które były kilka tygodni temu, one się sprawdzają. W okresie żniw i zaraz po żniwach te ceny na ceny skupu bydła, one zaczynają się podnosić do góry. Widzimy w ostatnim tygodniu spore wzrosty w zakładach. Zakłady poszukują, poszukują więcej żywca, są zmniejszone dostawy. Zatem na dzisiaj cena, cena za byczki już dochodzi do trzynastu złotych na W B C, nawet przekracza. To jest znacznie lepiej niż w zeszłym roku o tej porze, ale w zeszłym roku o tej porze mieliśmy jeszcze skutki afery jednej z rzeźni pod Ostrowią Mazowiecką. Cena, ma, cena na byki jest w tej chwili, na buchajki jest około dziesięć procent wyższa niż w zeszłym roku, natomiast yy, trzeba pamiętać, że to jest cały czas znacznie niżej niż dwa lata temu. Dwa lata temu ceny były stabilne, ceny były opłacalne. Teraz cały czas gonimy tamten, tamte ceny. Czego się możemy spodziewać w najbliższych miesiącach? W moim przekonaniu ceny powinny dalej lekko iść do góry do końca roku, chyba że no, nastąpi jakiś dramat z powodu kowida, ale raczej nie należy się spodziewać, że któryś z krajów zdecyduje się na, na lockdown, tak jak to było na początku roku. Raczej będą to lokalne obostrzenia, więc rynek HoReCa na terenie Unii Europejskiej, on powinien chodzić w tej chwili w miarę, w miarę płynnie, bez takich perturbacji, jakie były na początku roku. Z informacji, które są też pozytywne dla rolników, pan minister Ardanowski kilka dni temu podpisał rozporządzenie numer trzydzieści sześć, w którym powołał nową Radę do Spraw Klasyfikacji Europ. Między innymi w zakresie kompetencji tej Rady Klasyfikacji Europy jest ocena obiektywnych metod klasyfikacji maszyn. Także w moim przekonaniu kolejny rok, może dwa lata, czeka nas zmiana na rynku oceny Europ. Powinny się pojawić w Polsce maszyny do klasyfikacji. Pod względem prawnym wszystkie podstawy prawne już do tego są. Jest kwestia nakładów finansowych, przy czym tutaj część zakładów, około dziewięć rzeźni, podpisało porozumienie i w konsorcjum aplikują do działania współpraca. Jest nadzieja, że takie maszyny będą przetestowane, sprawdzone, przejdą przez test europejski, który ściśle określa dokładność pracy takich maszyn i będziemy mogli liczyć na to, że w kluczowych zakładach, w tych, zwłaszcza w tych większych, ocena będzie obiektywna, czyli przez maszynę Co przełoży się, jak jesteśmy przekonani, na większe zaufanie rolników do samej oceny Europ. Prace nad tymi relacjami między rolnikami, którzy dostarczają na wagę W B C, a zakładami, na wagę żywą i zakładami. Nad tym dalej musimy pracować i poprawiać, poprawiać te relacje, tak żeby rolnicy nie mieli wątpliwości, byli szybko informowani o wynikach oceny, żeby mogli reagować, jeżeli te wycena, ta wycena im się nie, nie podoba. W ostatnim czasie odbyło się też spotkanie Rady Sektora Wołowiny, przedstawicieli Rady Sektora Wołowiny z panem, z wiceministrem Ryszardem Kamińskim. Omawialiśmy sprawę strategii i w moim przekonaniu jest w tej chwili wola polityczna, jest chęć ze strony resortu, aby tę strategię wspierać, działania branży w realizacji tej strategii. Szereg działań, w szeregu działań są już podjęte pewne wysiłki, a liczymy na to, że w programach strategicznych sektor wołowiny będzie odpowiednio zauważony, tak żebyśmy mogli te cele, które żeśmy sobie nakreślili na początku przy opracowaniu dokumentu strategii, aby mogliśmy mogli je realizować. A taki główny cel to jest rozwój sektora wołowiny, zrównoważony rozwój sektora wołowiny, korzystny dla rolników, sprawiedliwy dla, dla rolników, tak żebyśmy mogli rozwijać te, te produkcje. Dziękuję za poświęconą uwagę dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Moje nazwisko Jerzy Wierzbicki, reprezentuję Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego.